No to lecimy. Cześć, dzień dobry, ja się nazywam Modry i witam cię na kanale Foto Przygoda. Foto Czwartek numer 76, dzisiaj w bardzo szybkiej formie. To jest kanał o fotografii, filmowaniu, podróżach i nie tylko. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, pamiętaj o lajku i subskrypcji, no i naciśnij dzwoneczek, bo to pomaga rozwijać ten kanał. Jest nas już 2000 od dzisiaj, także dziękuję wam wszystkim serdecznie. Natomiast co? No, ściągam już te okulary. Łyczek kawy standardowo za wasze zdrowie. Jest godzina 20:37, czyli dzisiaj mamy 7-minutowe opóźnienie. Szenutę wygrał internety. Wasze zdrowie. No i dobra. Słuchajcie, wspomniałem na początku, że dzisiaj będzie krótko. Słuchajcie, Newell mi tu wystaje. Bo dzisiaj, jak wiecie, ja jestem bardzo pozytywną osobą, przynajmniej znacie mnie od tej strony, jak poznacie mnie na żywo, to prawdopodobnie będzie dokładnie tak samo. Staram się zawsze, żeby tutaj było pozytywnie, żeby trochę na was przelać tej mojej energii. Ale nie zawsze dzieje się pozytywnie w tym naszym świecie fotograficznym. Ostatnio Meta postanowiła zrobić czystki i to są czystki, które w perspektywie jakby samej społeczności są bardzo pozytywne. Bo kogo nie wkurzały trolle, boty, spamy, czyli to wszystko, co zarzucaliśmy Mecie, że jak na przykład ja wykupię sobie reklamę i powiem, dobra, może sesja u Modrego, może warsztat u Modrego, kup pan, kup, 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 kup. I potem będzie się ta reklama wyświetlała 50-60 razy. No powiedzcie, kto tak nie miał, że dana reklama wyświetla się codziennie na danym medium. No to kto by nie chciał, żeby te spamerskie zniknęły, czyli te, które wyłudzają pieniądze, te, które dają nam fałszywe informacje, typu raz na jakiś czas, że kogoś już z nami nie ma, albo raz na jakiś czas, że ci zaatakowali tych albo tamtych, po to, żeby zdobyć nasze wsparcie, albo bitcoiny, nie? Kup bitcoina, wygrasz mieszkanie. Kto by nie chciał, żeby to zniknęło? Więc jakby ta akcja była przeciwko właśnie botom, przeciwko spamowi, ale została zrobiona w bardzo uproszczony i bardzo głupi sposób w mojej perspektywie, to znaczy użyto algorytmu AI i ten algorytm wyczyścił wszystko plus casualties, czyli plus jakieś tam ofiary dodatkowe, które nie miały z tym nic wspólnego. I między innymi 5 kont, czyli wszystkie konta powiązane z Metą, stracił Michał Treutler. Jeżeli nie kojarzycie Michała Treutlera, chociaż nie wiem, dlaczego mielibyście go nie kojarzyć, jest to świetny fotograf, który który wyróżnia się na tle fotografów u nas. Tworzył bardzo piękne fotografie malarskie, zresztą tworzy ich dużo więcej. Na moim kanale, zaraz wam to pokażę. Czekajcie, gdzieś tutaj sobie wejdźmy na mój kanał. Na moim kanale przeprowadzaliśmy wywiad, przeprowadzaliśmy różne formy rozmów, między innymi wyjechaliśmy sobie nad morze po to, żeby nagrać dla was materiały. Czekajcie, tutaj gdzieś jest dwa w jednym. O, okej. Michale, gdzie jesteś? Gdzie jesteś u mnie na kanale? O, tutaj, to jest ten piękny pan tutaj. Widzę, że trochę osób obejrzało. Robiliśmy dla was wywiad właśnie o tym własnym stylu fotografii. Michał również zaprosił mnie do siebie na wywiad wcześniej. No i jego wszystkie social media, wszystkie jego prace poznikały w ciągu jednego dnia. No zapraszam też na moją stronę. To taka kryptoreklama, bo dlaczego by nie, nie? <laughs> No i tutaj nasuwa się na myśl, no dlaczego nie? W sensie po co nam te social media, skoro możemy w każdej chwili je stracić? Jak budować swoje portfolio, jak zawierzyć swojemu biznesowi, skoro możemy stać się taką ofiarą? No i dobra, wróćmy na chwilę do sedna. Skoro stracił 5 kont, no to pomyślicie zaraz, że można je łatwo odzyskać. No więc Michał dostał informację, że nie może odwołać się od tej decyzji, że jest całkowita, ostateczna i nie ma. Więc wyobraźcie sobie to. Budujecie latami, albo nawet założyliście pół roku temu, weszliście w tą fotografię, czy w cokolwiek innego. Ciułacie na to. Umieszczacie posty, budujecie społeczność, wymieniacie z kimś wiadomości, maile i generalnie dobrze wam to idzie. I pewnego dnia próbujecie się zalogować, no dobra, jakiś błąd, nie? No przeloguję się na drugie konto. No dobra, tu też jakiś błąd. To może Meta nie działa. Dzwonicie do kogoś, no im wszystkim działa. Nie działa tylko wam. I dostajecie taki komunikat. No to zwala z nóg, nie? Ciężkie lata pracy idą na psubudę. No i jak jest z tym nieodwołaniem? Znalazłem artykuł, który zaraz tutaj przetoczę. Czekajcie. I w tym artykule możemy przeczytać między innymi, że mamy prawo do odwołania, mimo że nie mamy prawa do odwołania, ale to nie znaczy, że nam się uda i może lepiej przeczytam kawałek tego artykułu, żebyście mogli sami powiedzieć, co o tym myślicie, bo Bo to podważa w pewien sposób, ten cały temat podważa jakby naszą wiarę w to, żeby budować biznes na social mediach. Dobra, przejdźmy sobie 2 w 1. Twoje prawa w internecie.pl to jest strona, skoro czytam stąd, to tu zareklamuję. Napisał to Tomasz Lewandowicz, radca prawny. Więc Meta ogłosiła 14 lipca 2025 roku nowe zdecydowane kroki przeciwko kontom publikującym nieoryginalne treści. Informacje potwierdzają różne źródła, w tym TechCrunch, Info dla Polaka i Benchmark.pl. W pierwszej połowie 2025 roku firma usunęła już ponad 10 milionów kont podszywających się pod innych twórców, a kolejne 500 tysięcy kont zostało ograniczonych za spam lub fałszywe zaangażowanie. Co Meta uważa za nieoryginalne treści? Zgodnie z nowymi wytycznymi Meta, nieoryginalnymi treściami są te, które polegają głównie kopiowaniu materiałów stworzonych przez innych użytkowników bez istotnego wkładu w postaci komentarza, analizy czy nowej formy prezentacji. I tutaj tylko zaznaczę, że to, co tutaj opisujemy, to niekoniecznie musi być to, za co to konto zostało zamknięte, natomiast trafia w ten koszyk. Meta zapowiedziała, że konta, które notorycznie publikują cudze treści, będą miały ograniczony zasięg oraz czasowy zakaz uczestniczenia w programach monetyzacyjnych. I teraz posłuchajcie, jeżeli jestem fotografem i ogłaszam, na przykład daję ogłoszenie na 3-4 forach, że szukam modelki, czyli powiedzmy jakieś tam różne grupy TFP. No ja zmieniam trochę treść tych ogłoszeń, bo one wcześniej były blokowane. Natomiast algorytmy teraz je wykrywają i jeżeli to są te same zdjęcia albo to samo ogłoszenie, to jestem w stanie być zablokowany. Sean to napisał, żyjemy w czasach cyfrowych cenzorów i infodonosicieli i to jest problem. Tak, to jest problem i no i właśnie, i jak na tym budować swoje portfolio, czy nawet biznes. No ale dobra, przeczytajmy sobie jeszcze kawałek dalej. Co możemy z tym zrobić? Chociaż tu jest jeszcze taki fajnie zdanie napisane, więc je przeczytam. Z jednej strony trudno się nie zgodzić z potrzebą walki z duplikowanymi treściami. Twórcy powinni być chronieni przed kradzieżą materiałów, a platformy powinny dbać o jakość publikacji. Jednak problem pojawia się, gdy o losie konta decyduje nie człowiek, lecz algorytm. Większość decyzji o usunięciu konta jest podejmowana automatycznie bez indywidualnej analizy. Algorytmy potrafią pomylić udział w trendzie czy cytat z kopiowaniem, co prowadzi do wielu błędnych decyzji. Wylewanie dziecka z kąpielą. Jak pokazują doniesienia z portali TechCrunch.com czy Benchmark.pl, przy tak masowej skali działania łatwo o błędy. Z jednej strony usuwane są prawdziwe konta spamerskie i boty, ale z drugiej rykoszetem oberwały konta prawdziwych ludzi. Wielu z nich to mali twórcy, osoby prowadzące działalności online czy firmy, dla których konto na Facebooku to główny kanał kontaktu z klientami.
No i dobra, przeczytajmy, co możemy z tym zrobić. Jeżeli spotkała cię podobna sytuacja i twoje konto zostało niesłusznie zawieszone lub wyłączone, to mogłeś paść ofiarą błędów algorytmów. Teoretycznie masz w takiej sytuacji prawo do odwołania, jednakże w praktyce odwołania są rozpatrywane przez algorytmy, a nie przez ludzi, a ich decyzje są automatyczne. Tu mówimy o sytuacji, w której możecie się odwołać, to znaczy pokazana jest informacja o możliwości odwołania. U Michała tego nie było. Otagowano, jeżeli standardowe środki kontaktu z Meta nie przybliżają się do odzyskania konta, w takiej sytuacji możliwe jest zdecydowanie się działanie, przepraszam, jest zdecydowanie się na działania prawne. Troszkę niewyspany. <laughs> Jako radca prawny pomagam w takich sprawach, więc jest to artykuł, ale też reklama tego, jak tutaj się zareklamować. I oczywiście tutaj są komentarze na przykład z lipca, właśnie 20 lipca. Dzień dobry, właśnie wczoraj wieczorem 20 lipca Facebook wyłączył moje konto z wyżej wymienionych powodów. No i wiecie, i to się tak będzie sypało, nie? Powody i czyszczenia tego wszystkiego no są, ponieważ jest dużo botów i dużo spamu. Dużo botów i dużo spamu jest też dlatego, że Meta je monetyzuje, czyli ktoś płaci za te reklamy. A co robi Meta? Zarabia, no to słuchajcie, jak nawet spamerzy płacą, no to oni płacą, to są duże pieniądze. Dlaczego mieliby ich nie brać, nie? Niby powinni wszystko weryfikować. No. Ale dopóki Wielki Brat, jakieś państwo, jakaś, nie chcę powiedzieć federacja, <laughs> czy Unia Europejska, czy Stany, czy Kanada, dopóki ktoś nie naciśnie ich z góry, no to oni będą te pieniądze brali, bo dlaczego by nie? Przecież to nie jest jakiś moralny komponent naszego życia. To jest totalnie niemoralny komponent. To jest twór, który przyjmuje każde zdanie, mieli je, a później to, co jest w głównym nurcie, dochodzi do większości osób, a reszta jest po prostu blokowana. Tak samo było ze wszystkimi tematami zdrowotnymi, nie chcę tego tymi na P i tymi, gdzie trzeba sobie tam, no to na S do organizmu podać. <laughs> Nie mówię, bo to właśnie nie mogę powiedzieć tego na głos, no bo na tym kanale zostanę tutaj, wiecie, no, przyciśnięty. Więc to medium nie jest wyznacznikiem moralności, nie? Może być wręcz taką antytezą tej moralności. No i teraz, jeżeli nie Facebook, jeżeli nie Instagram, to co? Cześć Wojtek, cześć Artur. No, mamy mnóstwo wyborów i żaden nie jest tak dobry jak te molochy, które mamy tutaj podane. A dlaczego?
Ponieważ są to multi już korporacje, które mają miliardy do swojej dyspozycji, to oprócz tego, że wiedzą, jak nas wykorzystywać, to wiedzą, jak nas wykorzystywać, żeby nam się to podobało, nie? Czyli powiedzieć komuś tak żeby cieszył się na samą myśl o nadchodzącej podróży. Te ich rozwiązania, moje dziecko w tle, te ich rozwiązania są dobre. Komunikatory dobrze działają, mamy dużo mediów do dołączania, proponują nam różne edytory, żeby nam ułatwić to publikowanie, no bo chcą, żebyśmy publikowali. Cześć Michał. Właśnie Michał w tej chwili dołączył, to może, żeby ten odcinek podbijał, to może właśnie zostawcie komentarze, bo komentarze podbijają filmy, więc jak umieścicie komentarze, to podbiją ten film. A Michał, jak tu jesteś, to możesz, jeżeli założyłeś jeszcze jakieś konta, to możesz podać te konta tutaj albo w komentarzu, na które możemy wchodzić i na których możemy cię znaleźć. Te, które ja tutaj widzę, bo Michał dał miniaturki, ponazywał i tak jak samo, i tak samo jak wcześniej wyglądały, żeby tu się nic nie pomyliło. To zobaczcie, już tyle osób wróciło do Michała, co jest ułamkiem tego, co było. Ułamkiem czy częścią? No powiedzmy częścią. Więc zachęcam do dołączenia i obserwowania konta Michał Treutler. <laughs> Wracamy do korzeni, jak się naśmiewam, jak to się wymawia. Do Michała Treutlera. Kursów ci już nie będę reklamował, ty. Do mnie na warsztaty chodź. <laughs> Nie, ale tak serio, Michał ma dużo, dużo fajnych kursów, dużo fajnych warsztatów. Myślę, że jego prace przemawiają same za siebie, więc zapraszam serdecznie. Sytuacja Michała zmotywowała mnie do tego, żeby po pierwsze skrócić odcinek, a po drugie wylać też trochę tego żalu, takiej niechęci do tych social mediów. Z jednej strony nas dopieszczają, dają nam narzędzia, mówią nam, że wszystko będzie fajnie, dają nam ze znajomymi się skontaktować, ale jeżeli mylnie nas osądzą, to nawet gościu nie może się odwołać. Jedyne, co można zrobić, to ściągnąć swoje dane i cieszyć się w ogóle, że oni ich nie usunęli. Jest jedna w tym wszystkim ciekawostka, której nie udało mi się jeszcze, do którą odpowiedzi nie udało mi się jeszcze uzyskać. No bo te wszystkie social media zbierają nasze dane, handlują nimi i mamy prawo dostępu do nich dzięki instytucjom, których tak czasami nie lubimy, ale mamy do nich dostęp. Możemy sobie je pobrać i rok przeglądać, co tam jest. Również Instagram na przykład chce, żebyśmy archiwizowali dane, a nie usuwali. Dlaczego? Bo jak archiwizujemy, to nadal one są w ich bazie danych. Jak usuniemy, to oni nie powinni z nich korzystać. Na przykład do uczenia sztucznej inteligencji. Ale jak to jest, jak nam usuną konto i mają nadal dane, które możemy pobrać? Czy oni już nie mogą z nich korzystać? Na to jeszcze nie dostałem odpowiedzi, bardzo mnie to interesuje. A tu widzę, że chłopaki się witają ze sobą. <laughs> No, a nie wiem, czy tak jak napisałeś, Artur, że nie przynosi mi żadnych korzyści, to mówisz o... A, zastanawiasz się nad wypisaniem z Facebooka. No, jeżeli tobie Facebook nie przynosi korzyści, to ty przynosisz korzyść Facebookowi. Tak to działa, nie? To jest firma. Firma jest od tego, żeby zarabiać, od tego, żeby korzystać. No, krótka piłka. Nikt nie robi tego dla fanu. Jeżeli Google mówi, że robi rzeczy dla fanu, nie, nie. <laughs> Dla fanu. Dla fanu to wiecie, nie kupią sobie nowej Tesli, dla fanu nie pojadą sobie na wakacje. Michał dostał informację. No właśnie, dostałem info, że konto zostanie usunięte za 180 dni, ale co z moimi danymi? O tym nic nie wiadomo. No właśnie, usunięte, ale żebyśmy tutaj już dostali jasno info. Te konta nie funkcjonują. Ich nie ma. Dlatego wszystkie fanpage muszą być założone na nowo, wszystkie profile. I teraz wyobraźcie sobie, jaki to jest kłopot. Mam was tutaj i dziękuję wam za to, że mnie tutaj oglądacie. I gdyby to konto z jakiegoś powodu przestało funkcjonować, tfu, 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 to ja w jaki sposób mógłbym was poinformować o tym, że tak się stało i jak poinformować was o nowym kanale? No byłoby bardzo ciężko, prawda? Bo nie miałbym dostępu do tego, kto polubił, jakie są komentarze, filmy by zniknęły, ja bym nie wiedział, jak się z wami skontaktować i niektórzy z was by się ze mną skontaktowali i ta część osób by powróciła, prawda? Bo tu się często spotykamy co czwartek albo w inne dni, natomiast no i patroni by wrócili. Właśnie zachęcam serdecznie do Patronite'a na patronite.pl/fotoprzygoda. Tam możecie wspierać mnie kawusią i możecie dołączyć do patronów. No i pamiętajcie o lajku i subskrypcji, bo rozwijamy ten kanał. No. O czym to ja po promocji? <laughs> Więc kłopot jest taki, że nie może Michał z tych wszystkich 5 kont poinformować wszystkich osób, bo one są bardzo krosowo. Część to są znajomi, inni to są patroni, jeszcze inni są na innych platformach i w ogóle, żeby przywrócić te wszystkie osoby, to jest wręcz niemożliwe, żeby każdego poinformować. I osoby, które są zainteresowane naszym kontentem, będą miały też problem z odnalezieniem nas. I ile, powiedzcie szczerze, tak sobie w serduchu, jak długo próbowalibyście odnaleźć danego twórcę? Bo jeżeli przez 2-3 dni nie znajdziecie tego twórcy, no to potem będzie tak w głowie, o, bo on zniknął, nie? I jakby i tracimy ten kontakt ze sobą. Michał pisze jeszcze SMS-y, ja pisałem na WhatsAppie do ludzi. Ja, kurde. Ja na WhatsAppie mam 5 kontaktów. Wstyd się przyznać, ale ja z WhatsAppa korzystam mało. No właśnie, WhatsApp też jest mety, prawda?
WhatsApp, Messenger, Facebook, Instagram i coś jeszcze jest, jeszcze takie młodzieżowe coś tam. Wojtek pisze, że pojechałbym na Ursynów, na pewno bym cię znalazł. Tak, no ja gdzieś się kręcę. <laughs> Także tak. Więc jak widzimy ten duży, duży, duży kłopot, to z perspektywy twórcy i w ogóle słuchajcie, te wszystkie media, które wrzucamy. Kurde, weźmy sobie na Instagram. Dobra, to jest Michała profil, który ma założony od niedawna i zobaczcie, tyle prac powrzucał, no bo zakładam, Michał, że wrzuciłeś tyle, no bo ten profil musi jakoś wyglądać, prac masz milion. A tu któraś, czekaj, tu masz miliard lajków. To się udało od ten, w sensie, że ona przeklikała, że robiliście wspólnie sesję, tak? I dodała cię jako współtwórcę i dlatego te lajki się przeniosły, nie? Więc to jest dobra, dobra strategia, powiem ci, dobra strategia. Michał pisze, że ja miałem WhatsApp pod innym mailem, właśnie, więc przetrwał. Ale taka jedna grupka meta może odciąć ci wszystko. No i Michał pisze, że tak, modelki mnie dodały. No właśnie, no i to jest dobra strategia, żeby potem podzywać się do tych osób, z którymi mamy dobry kontakt i w ogóle, które nie pozmieniały nazw, bo wyobraźcie sobie, że często jest tak, że osoby zmienią nazwę konta. No, moje dziecko się uaktywnia, może być ciężko. W każdym razie, jeżeli zmienią nazwę konta, to my nie odnajdziemy czegoś takiego. Miałem taką sytuację, że modelka była na sesji zdjęciowej, zmieniła nazwę konta Instagrama, którą podała w danych kontaktowych i nie było jej jak znaleźć, ani po imieniu, ani nazwisku, ani po nazwie, bo to wszystko zmienione. Więc ciężko, ale zobaczcie, no to jest tyle. Jak wejdę sobie na swoje konto, czekajcie, gdzie jest moje, nie to moje konto, strona główna, gdzie ja tu jestem, tu jestem. No to zobaczcie, że tych prac, tego wszystkiego się rozjechało, bo ja po trzy, chwileczkę, chwileczkę, przepraszam, sekundę. Dobra, słuchajcie, udało mi się wynegocjować jedną minutę z moją córką, więc tak. Więc jak wjedziemy na ten profil, on się rozjechał, no bo ja po trzy publikuję, więc tych stron, one się będą ładowały milion, nie? I te wszystkie rzeczy, ta cała historia, ona sobie idzie. I posłuchajcie, ja kiedyś zrobiłem sobie, bo przewidywałem, że różne rzeczy mogą się wydarzyć na Instagramie, więc zrobiłem sobie filmową rolkę, którą też wam polecam, czyli od dołu Instagramu włączacie sobie nagrywanie screena w telefonie albo w tablecie i powoli do góry, do góry sobie lecicie, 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 aż zgracie wszystko, żeby to nie były screeny, nie? Żeby później, jak to zniknie już, nie? Jeżeli coś takiego się wydarzy, to żebyście mieli tą całą historię tych wszystkich zdjęć zachowaną. O, ja pamiętam tutaj jedną historię, bo To jest siostra modelki, która jest u Michała. <laughs> Ja kiedyś pytałem Michała, czy... Gdzie jest kamera? Ja kiedyś pytałem Michała, czy to jest ta modelka. Nie, to jest inna modelka. Mówię, kurde, ale takie podobne, bo ma siostrę. <laughs> Czekajcie, komentarze jeszcze przeczytam. Modry zajęty, dajcie mu łapki w górę. A, dziękuję bardzo. Cierpliwość u Patryka 100%. No moje, kocham swoje dziecko, to co ma być nie 100%. Więc jak możecie sobie coś takiego nagrać, to sobie nagrajcie. Jeżeli możecie zrobić sobie backupy z mety, to sobie zróbcie, bo nigdy nie wiadomo, kiedy pójdzie na... Wiecie, to nie musi być haker, to może być meta. To może być zapomnienie hasła, to może być brak przywrócenia hasła. Strasznie, dam taki przykład. Jak wchodziłem w fotografię i rozmawiałem i dawałem na warsztatach, dawałem na wykładach informację, że karta SD może wysiąść, to miałem taki wyskok ludzi na mnie wręcz. Mi nigdy karta nie wysiadła. A w ogóle jak jakiś profesjonalista to usłyszał, nigdy, nigdy karta mi nie wysiadła. A później, po kilku miesiącach miałem taki, nawet nie informację, taki wystryw informacji na maila, że wiesz co, wysypała mi się karta. Te ostrzeżenia o danej, o możliwości wydarzenia się czegoś, one są po to, bo już komuś się wydarzyły i one mogą się powielać. Więc uwierzcie mi, warto zrobić sobie backup, warto przemyśleć, co zrobić z tymi treściami, a jeżeli to jest biznes, to nie ma nic lepszego niż kontakt z klientem. Jeżeli mamy wszystko na Instagramie, to nie jest to najlepsza strategia biznesowa. Powinniśmy część kontaktów przenieść przez inną platformę, tak jak Michał miał WhatsAppa na innym mailu, założyć dwa konta na różnych mailach i nie prowadzić dwóch kont. Jedno może być backupowe. Chodzi generalnie o to, żeby bardzo szybko przetransferować ludzi na awaryjne konto. Są platformy, które służą takimi backupami w razie czego. Dzisiaj straciłem dostęp do Google'a na 30 sekund. Ale po 30 sekundach straciłem go na pół godziny, bo nie mogłem się zalogować. Dlaczego? Bo VPN mi przeskoczył na Niemcy. I chciałem wrzucić film, wywiad zresztą, który przygotuję dla was. Wrzuciłem go, on się wrzucił z Niemiec, poblokowane wszystkie konta. Podejrzana aktywność. Więc odblokowanie tego, podwójna weryfikacja, potrójna weryfikacja, zatwierdzenie nowych polityk. Tak naprawdę to nie wiem, czy właśnie nie chodziło o to zatwierdzenie bardziej nowych polityk niż niemieckiego VPN-a, nie? No po prostu włosy z głowy sobie wyrywałem, ale miesiąc wcześniej dałem uprawnienia do backupowego konta, dzięki któremu o wiele szybciej to odzyskałem. Więc przyzwyczajmy się, takie są czasy. Jak nie chcą nam ukraść, to są błędy techniczne. Nie życzę nikomu, żeby zdarzyło się tak jak Michałowi, bo Michał prężnie prowadzi działalność i warsztaty, i sesje, i ten kontakt z klientem przez te media jest dosyć duży. Po prostu nie ma się na to jak uodpornić. Nie ma. Możemy tylko liczyć straty. I to mnie właśnie kuje najbardziej, nie?
Ale jako pocieszenie. Social media to nie jest życie. Więc jeżeli już wam się coś takiego wydarzy, że was odetnie, to możecie zrobić, i tu brawa dla Michała, bo Michał nagrał film i po prostu zrzucił to z siebie i to raz informacyjnie, a dwa, że tak terapeutycznie to działa. Życie to ciągłe wyzwania, to próba bycia lepszym i jeszcze próba się uśmiechnięcia do tego wszystkiego w tym całym chaosie, bo są lepsi od nas, przynajmniej często nam się tak wydaje, bo są bogatsi od nas, bo są ludzie z lepszymi perspektywami, bo są ludzie, którzy mają lepszy sprzęt, lepsze samochody, lepiej, więcej umieją. Mamy za czym dążyć, albo do czego dążyć. I to jest okej. To jest fajne, że musimy się uśmiechać i do czegoś dążyć. Najważniejsze w życiu jest zdrowie i dopóki tego nie utracimy, to reszta, uwierzcie mi, w porównaniu do tego wydaje się błahostką. Dlatego odbudowujemy, uśmiechamy się, trenujemy, sport to zdrowie i wspieramy się nawzajem, bo nawet jeżeli noga nam się pośliźnie i mamy dookoła tyle osób, które nas wspierają, to warto. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja mam nadzieję, że wam się za dużo dzisiaj nie narzucałem. Wywiad z Michałem Machurą już niebawem. Pamiętajcie wejść na Michał Treutler i go pododawać. Dajmy mu otuchy i miłości i siły, żeby te konta szybko odbudował. No, ja teraz mam kilka warsztatów do poprowadzenia, trochę sesji mam teraz pod rząd. I myślę jeszcze, jakie wam fajne odcinki nagrać. Dobra, także sorry, że dzisiaj tak krótko, ale wiecie, córka dała mi minutę, która trwa już 5, więc standardowo. Widzimy się na fotoprzygodzie.